Witam, witam, z tej strony Stasiek Staśkowski, a dzisiaj sobie zrobimy quiz najczęściej używane języki turkijskie, ale zanim łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ filmy tutaj pojawią się codziennie. A my zaczynamy. Okej, to oczywiście będzie język turecki. Tak. Języki turkijskie polegają na tym, że kiedyś było takie duże turkijskie państwo na tych stepach eurazjatyckich. No i później z tego powstało wiele turkijskich narodów. Co to będzie oprócz tureckiego? Będzie to azerski język. Będzie to kazachski, oczywiście. Będzie to uzbecki. Turkmeński. Tak. Tadżycki. Nie, nie ma. Chyba że nie ma takiego języka. Kirgiski. Jest. Jaki jeszcze? Tatarski na pewno. W Chinach byli ci prześladowani Ujgurzy. To będzie ujgurski. Tak. Jeszcze w Rosji jest dużo narodów turkijskich. Nie wiem, czy czeczeński, Czeczeni to są turkijscy. Języka czeczeńskiego tu nie ma. Możliwe, że po prostu za mało osób. Jakiś czerkieski. Też nie. Co tam jeszcze jest? Inguszetia to nie, bo tam jest za mało ludzi. Chyba to nie jest naród posługujący się językiem turkijskim. Czuwaski? Czuwaszia? Jest. Co jeszcze jest w tej Rosji? Baszkirski. Tak, Baszkir. Dzisiaj udało się robić 100%, więc dziękuję za oglądanie, łapkę w górę, subskrypcję, pa pa!